To jest program Wyszukani. Ja tak sobie siedzę trochę w kucki, bo ten program dzisiaj będzie wyglądał nieco inaczej. A to za sprawą remontu na fontannach. Niestety, znaczy stety, bo idzie lepsze i ma być lepiej. Na fontannach zdaje się w połowie kwietnia dopiero zobaczymy nowe oblicze tamtego lokalu. Tymczasem przenieśliśmy się do Łyżki i Widelca i to właśnie tutaj przez najbliższych kilka tygodni będziemy nagrywać Wyszukanych, bo oczywiście widzimy się właśnie w tym programie. W programie, w którym dzisiaj do Radomia przyjeżdża Bielsko-Biała, chociaż okazuje się, że może to już Radom, a może nie. No o tym będziemy rozmawiać i o tym, jak można mieć pomysł na siebie w tym mieście, jak pomóc dzieciom i jak naprawdę w zasadzie przy pomocy pstryknięcia palcem poruszyć serca, a także portfele, co w ostatnim czasie także miało miejsce. Dzisiaj Wioleta Cieślak. Witam Pani Wioletto.
Witam serdecznie.
Tak trudno mi też powiedzieć i przedstawić jako aktywistkę, tak bym powiedział? Czy, czy, czy to nie? Czy to za, za duże słowo?
Myślę, że za duże słowo na chwilę obecną, aczkolwiek zmierzamy w tym kierunku, także tak.
Mhm. A no właśnie, proszę powiedzieć, co Pani robi w ogóle w Radomiu? Jak to się stało, że Pani pochodząca z Bielska-Białej tutaj do nas zawitała?
Z Radomiem od dawna łączyły mnie różne więzi, ponieważ poznałam zespół Ira w Bielsku Białej właśnie, który pochodzi z Radomia. A później wyjechałam na studia do Czech, gdzie poznałam męża z Radomia, także stąd znalazłam się właśnie tutaj, w tym miejscu.
A długo musiał zabiegać o to, żeby, żeby Panią przekonywać do tego, żeby przyjechać do Radomia?
<laughs> Długo musiał zabiegać o to, żebyśmy w ogóle się spotkali, także miał, miał ogromną siłę przebicia, natomiast no, dzieliło nas trzysta kilometrów.
A. Czyli trochę po, po sobie popodróżowaliście pomiędzy miastami, tak?
Tak, tak. Ja zwiedzałam Radom, on zwiedzał Bielsko-Białą i stwierdziliśmy, że nie możemy tak po prostu dłużej bez siebie żyć i, i trzeba coś zmienić w naszym życiu, żeby, żeby się zjednoczyć jednak.
Aha. Aha. Mhm. Czyli rozumiem, że tutaj też chodziło o to, żeby no, być bliżej siebie, no ale dobra, no to taka decyzja też niełatwa o wyprowadzce z Bielska-Białej. Byłem raz, piękne miasto.
Tak, bardzo, bardzo ładne miasto, polecam serdecznie, dużo atrakcji turystycznych i fajne miejsce do zwiedzania.
Mhm.
Niedrogie, tak jak inne konkurencyjne, więc y, można spokojnie przyjechać i spędzić ładnych parę dni. E, tak, niełatwa decyzja, ale ponieważ mąż tutaj miał swoje plany zawodowe, e, zmieniliśmy miejsce, urodziło się nam dziecko, więc ja zrezygnowałam ze swoich, e, ze swoich zawodowych zobowiązań i przyjechaliśmy do Radomia spróbować nowego życia.
A te Czechy, jak to się stało, że można studiować język polski w Czechach, w zasadzie polski i w zasadzie medialny język, tak?
Tak, to była zabawna sytuacja, bo my jako studenci z wymiany z Erasmusa e, wiedzieliśmy więcej nieraz niż wykładowcy, tak?
Mhm.
Bo <laughs> wykładowcy byli Czechami.
No tak, tak.
E, stało się to tak, że po prostu dostałam się na taką wymianę, chciałam wyjechać, ponieważ posiadam korzenie czeskie.
Mhm.
No i stąd właśnie te Czechy.
A, czyli czeski też nie jest pani obcy, rozumiem, jako język, tak?
Tak, nie, nie, nie jest mi obcy, a mąż po prostu przyjechał do Czech i tam się spotkaliśmy.
Mhm. A, i tam już strzała Amora, rozumiem.
Tam się poznaliśmy, tak, i już, już po prostu zadecydowaliśmy, że będziemy razem.
I c- A no właśnie, długo w takiej rozłące?
Jesteśmy już dziesięć lat razem. Tak.
Długo trzeba było myśleć jednak o tym, żeby, żeby przyjechać do Radomia?
Powiem tak, <laughs> my poznaliśmy się w październiku, a w styczniu już byliśmy razem. Przez chwilę mieszkaliśmy w Bielsku-Białej i później od razu przenieśliśmy się do Radomia, także już pięć lat jesteśmy tutaj w Radomiu.
Mhm. A, czyli wszystko jasne, szybciutko. Jak ocenia Pani to, co widać? Także no tu kawałek chociaż za tymi naszymi plecami, więcej na fontannach widać w zasadzie, ale no przez kilka tygodni sobie tutaj jakoś poradzimy, uwijemy gniazdko i, i będziemy śledzić przynajmniej to, co za naszymi plecami przy, przy placu Corazziego, przy parku.
Jak oceniam Radom ogólnie, czy jak oceniam architekturę Radomia, tak?
Mhm. No nie, no nie, o wygląd nie pytam, bo wygląd to zawsze będzie rzecz gustu, ale to jacy my jesteśmy na przykład.
Tak.
Pani nas ocenia, jeżeli chodzi o... Tak.
Jeżeli chodzi o porównanie do mojego miasta i do Czech, bo to mogę zrobić śmiało, uważam, że radomianie są bardziej zamknięci.
Mhm.
Nie są tacy ufni jak my, nie są tacy otwarci na, na świat, na nowe jakieś doświadczenia.
Mhm.
Ciężko mi było w ogóle przekonywać ich do moich jakichś zamiarów, aczkolwiek się udało. I potem stwierdziłam, że może też ważne jest nastawienie, tak? Z jakim nastawieniem człowiek przychodzi, bo jeżeli ja słyszałam o Radomiu, prawda, mnóstwo różnych historii.
Mhm.
Ostatnio bardzo się oburzyłam, kiedy usłyszałam e, piosenkę, którą stworzył kabaret o Radomiu.
No tak, to, to też obrzydliwe, tak, tak.
Ja tam ostro broniłam tego Radomia, bo, bo mnie to po prostu zbulwersowało. E, I stwierdziłam, że nie, zrobimy inaczej. Ja zmienię nastawienie i zobaczę, jak ludzie zareagują na to wszystko.
Mhm.
I ludzie reagują bardzo, bardzo pozytywnie.
No i właśnie przykład takiego pani działania to było to, co się wydarzyło w Bielsku Białej jeszcze, kiedy pani założyła fanklub Iry. No i różne splot okoliczności spowodował, że wyście się z tą Irą, czy pani i koleżanka w zasadzie z Irą zaprzyjaźniłyście, a potem to już popłynęło.
Tak, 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 tak.
Jak to wyszło?
To był, to był zupełny przypadek, dlatego że my poszłyśmy na koncert. Ira była zupełnie po powrocie, po tej długiej przerwie w swoim funkcjonowaniu.
Mhm.
Jeden z gitarzystów ówcześnie wtedy, Zbyszek Suski, poprosił nas o pomoc, bo nie mógł trafić do miejsca, w którym się umówił ze znajomymi w Bielsku-Białej. I tak się stało, że my mu pomogłyśmy, a on nas zaprosił w rewanżu na koncert i ta przygoda już trwa prawie dwadzieścia lat, także...
A, czyli miłość do Iry kwitnie, rozumiem, tak?
Tak, miłość do Iry, nawet udało mi się z Irą, z chłopakami zaśpiewać w G dwa.
Tak, ja widziałem właśnie ten występ w listopadzie w G dwa.
Tak, tak. Tak, bo to jest w ogóle taka inicjatywa, że kiedy mój syn zaczął chorować, walczyliśmy o jego życie już drugi raz.
Mhm.
Ja mu obiecałam wtedy, bo on wiedział, że moim marzeniem jest śpiewać gdzieś, gdzieś po cichu. I powiedział, mama, ja bym cię chciał zobaczyć, jak to on mówi, z wujkami, tak? I ja mówię, słuchaj, mówię, ja nie wiem, czy to jest możliwe. No i napisałam do Artura Gadowskiego. Artur, tak licząc po cichu, skrycie, żeby odmówił, tak? Że ja, ja po prostu się trochę tego boję.
Tak, tak.
Artur napisał, nie, możesz wystąpić. I, i stąd po prostu cała ta inicjatywa występu. I to był taki pierwszy prezent, niespodzianka dla mojego syna.
No i później był ten Mustang. Ja mówię, o czym jeszcze marzysz?
A no właśnie.
Tak, bo, bo to była taka transakcja wymienna. W szpitalu się umówiliśmy, że on walczy o chorobę, żeby po prostu wygrać, żeby, żeby dalej żyć, a ja spełniam jego trzy marzenia, boję się tego trzeciego, tak?
A, bo to jeszcze przed nami, rozumiem, tak?
Tak, tak.
Okej.
No i druga akcja to był właśnie ten Mustang y, dla Mikołaja.
No właśnie, to dwa słowa o tym, bo to była akcja z, w zasadzie ubiegłej niedzieli.
Tak, tak.
Akcja, która się okazała w kilka dni, organizowana w kilka czy w kilkanaście dni, no niedługo, niedługo.
Tak, w kilka, w kilka dni, tak, tak.
Jak, jak, jak finał tej akcji? Bo wiem, że odbiło się szerokim echem.
Tak, finał tej akcji był taki, w ogóle może powiem, od czego się zaczęło.
No, no właśnie.
E, będąc w Radomiu, kiedy mój syn już stwierdził, że on chce się przejechać tym Mustangiem i że bardzo by mnie prosił, żebym coś w tym kierunku zrobiła, ja wiadomo, nie mam znajomych, którzy posiadają Mustanga. Mówię, kurczę, no to trzeba by było jakoś to zorganizować, tak?
Mhm.
No i tak największy taki przekaz, który kojarzę, no to wiadomo, media w Radomiu, tak?
No tak, tak.
No to mówię, no napiszę na Spotted Radom, może, może coś się uda, tak? I ja napisałam na tym Spotted Radom, to był koniec grudnia, do mnie odezwało się osiemdziesiąt parę osób, tak, że właścicieli Mustangów, tych, którzy znają właścicieli Mustangów, którzy chcieliby coś zrobić.
Właścicieli Mustangów w Radomiu? Nie. Aha, okej, dobra.
To byli ludzie nawet, którzy posiadali zwykłe Fordy, a chcieli po prostu przyjechać i się z nami zjednoczyć w tej inicjatywie.
Jasne.
No i tak, i po prostu jeden z panów stwierdził, że on przejmie dowodzenie nad tym, nad tą akcją, drugi mu pomógł. To byli panowie oboje, jeden był z Bielicha, drugi był z Garwolina aż.
Mhm.
I potajemnie przede mną utworzyli grupę, w której się zjednoczyli, tak?
O. Aha.
I tych osób było tam mnóstwo. Aczkolwiek no, od, od słów do czynów jest trochę daleka droga, ale udało nam się zebrać piętnastu uczestników Mustangów. Był też radomski klasyk. Ludzie z frekwencją było może troszkę, troszkę gorzej, aczkolwiek nie było źle, dlatego że mamy kilka fajnych worków rzeczy dla, dla dzieciaczków ze szpitala.
Mhm.
Udało nam się sporo zebrać i, i jesteśmy naprawdę zadowoleni i chcieliśmy...
A Mikołaj się przejechał Mustangiem?
Tak, oczywiście, nie jednym, prawda?
No, bo to przecież to był, no właśnie, to był klucz.
Nie jednym, to był klucz. Ja po prostu wymyśliłam tak dwutorowo, że jeżeli nam ktoś oferuje to dobro, tak, i my mamy je otrzymać, to chcielibyśmy je gdzieś dalej po prostu, tak, podzielić się, bo ja nie jestem taką osobą, tak, że po prostu ja tylko biorę, a nic nie daję, więc stąd ta inicjatywa.
Czyli podzielić się. Tak jak z karmą, jak się, jak się da, to i wróci, prawda? Mhm. A trochę pieniędzy także się udało zebrać przy tej okazji?
Pieniążków może troszkę mniej, ale darów mm, dość dużo, tak, tak.
Mhm. Sporo, tak? I co z tymi darami teraz będzie? Jak to będzie wyglądało?
Teraz z tymi darami wygląda sytuacja tak, że musimy, powiem tak, niektóre z tych darów po prostu nie nadawały się do, do przekazania gdzieś dalej do szpitala i ja musiałam je troszeczkę ogarnąć.
Mhm. Mhm, mhm.
Kontaktowałam się już z panią, która pracuje tam na świetlicy w szpitalu. Właśnie dzisiaj ma urodziny, także też wszystkiego dobrego, <laughs> pani Kasiu.
Aha. To wszystkiego najlepszego, tak?
I po prostu będziemy w przyszłym tygodniu jechać je przekazać.
Mhm.
Chcielibyśmy, żeby nam ktoś towarzyszył, żeby po prostu ta akcja miała i początek, i koniec, żeby...
No to szanowni Państwo, nic innego, tylko znajdźcie panią Wiolettę na Facebooku i pewnie tam się trzeba złapać.
Tak, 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 żeby po prostu to, że tak powiem, złapać w dwie klamry, tak?
Mhm.
Skoro już podjęliśmy akcję i zebraliśmy coś, to największą chyba radością jest przekazanie tego dalej, prawda?
Pani się boi o to życzenie syna, co to będzie, to aż, aż a ja bym się tutaj bała, to co, jaka to będzie akcja kolejna, bo to rozumiem, że...
Boję się. <laughs> Tak, chcieliśmy znowu oczywiście to połączyć, ponieważ to jest tak, zebraliśmy dużo rzeczy papierniczych, zebraliśmy kilka gier, zebraliśmy bajki, książki, maskotki.
Okazuje się, że mnóstwo Radomianie, Polacy mają w domach i tym się chcą często dzielić, to, to zalegają takie rzeczy, a innym się mogą przydać.
Tak, to po prostu, ale dużo też, tak, ale dużo też nowych rzeczy i nawet jedno z przedszkoli w Radomiu zrobiło akcję u siebie i zebrało po prostu te rzeczy dla dzieci, dla dzieci, tak to można, tak to można określić.
Mhm. Mhm. A no właśnie. Mhm.
I po prostu chcieliśmy jeszcze kilka rzeczy jednak na tym oddziale brakuje. Brakuje stolików, brakuje krzesełek, jeżeli ktoś z Państwa posiada, mógłby nawet sam przekazać. Brakuje nawet szafki na te rzeczy, bo teraz tych rzeczy, prawda, jest dość dużo i trzeba to gdzieś schować. Brakuje, jest telewizor, a na przykład nie ma pufek, żeby te dzieci mogły po prostu usiąść.
Ale tu już mówimy o oddziale dziecięcym w szpitalu, prawda? Tak, w, w Radomskim Szpitalu Specjalistycznym.
Tak, mówimy o, tak, tak, mówimy o oddziale pediatrii.
A no właśnie, oddziale pediatrii.
Pediatrii.
Proszę powiedzieć, jak pani, bo no pani ma życiowe doświadczenia związane z tym, z tym szpitalem.
Tak, tak. Tak.
Jak pani ocenia to, co zobaczyła? Rozumiem, to kupę przemyśleń przy okazji tej pani wizyty, czy tych wizyt w szpitalu się pojawiło.
E, tak, byliśmy, byliśmy w szpitalu kilkanaście dni z dzieckiem, które było no, w ciężkim stanie, bo jego stan się pogarszał e, z dnia na dzień.
Mhm.
I leżąc po prostu pierwsze, przyszłam i zapytałam, tak jak było zawsze u nas w Bielsku Białej, czy, czy ja mogę dostać jakąś leżankę, cokolwiek, że, że nawet odpłatność zrealizuję.
Mhm.
Nie było takiej możliwości. One były tak ograniczone, że było po prostu ich kilka sztuk i miały to mamusie z dzidziusiami, tak?
Aha.
Natomiast dla tych starszych nie było takiej możliwości, więc ja, koczując tam te, te kilkanaście dni pod tym łóżkiem, na tej ziemi, miałam no, setki przemyśleń, tak?
A no właśnie.
Wtedy cały świat się gdzieś od, od, odwraca i po prostu człowiek zaczyna zupełnie inaczej myśleć.
Mhm.
Jest tam też świetlica, która funkcjonuje, bo jest oddelegowana pani ze szkoły, która po prostu tymi dziećmi się zajmuje od godziny dziewiątej trzydzieści do czternastej, piętnastej, jakoś tak. Ale tak, żeby ona mogła prawidłowo funkcjonować i, i prawidłowo prowadzić te zajęcia, potrzebuje też do tego rzeczy, środków, prawda?
Mhm.
Nie jest sama w stanie tego zrealizować. I, i przyznam szczerze, że my się troszkę zaprzyjaźniłyśmy tam na tym oddziale i ja wtedy wychodząc, jak już mój syn odzyskał zdrowie, mówiłam, że ja jeszcze wrócę, tak?
Mhm.
I takie sobie postanowienie zrobiłam. Nawet chcieli mi pomóc tutaj, bo rozmawialiśmy wstępnie właśnie chłopcy z Iry, żeby, żeby to jakoś rozkręcić tą akcję, ale nie było takiej potrzeby, bo przyszedł Mustang i mówię, tak, tak przy okazji zróbmy coś, tak?
A no właśnie, czyli,
Dla dzieci i od nas.
czyli odbiera nas pani Radomian jako osoby jednak umiejące się dzielić, dzie, dzielących się dobrem, rozumiem, tak?
Tak, tak, to, to nie jest tak, wszędzie znajdą się te negatywne osoby i pozytywne, tak?
Jasne, oczywiście, no. Mhm.
To nas bardzo zaskoczyło. Do tego cukiernia, jedna z cukierni w Radomiu zdecydowała się zrobić wielki tort w ramach podziękowania.
Mhm.
Miał być polski Dodge, ale coś im tam nie wypaliło.
<laughs> No, zdarza się, prawda?
Tak, także mieliśmy dużo schodów po drodze, tak, dużo takich przypadków losowych, ale pogoda, ludzie, Mustangi.
Mhm. I to jeszcze w styczniu, i też pogoda pani trafiła, bo to było siedem stopni ciepła chyba, prawda?
Wszyscy, tak, wszyscy mówili, że jestem szalona albo mam układy tam u góry.
Jakoś tak... A no może, a nie, to był luty już, to nie był styczeń, to już był luty, tak, tak jest, tak jest.
Ja... <laughs> To był luty, to był trzeci luty, tak, tak. Ale jednak się udało i, i jesteśmy bardzo dumni i myślimy, że jeżeli ktoś z Państwa w ogóle miałby ochotę jeszcze jakoś wesprzeć, to nic straconego, prawda?
<clears throat> A może fundacja powinna się pojawić, pojawić przy tej okazji?
Myślę, że można by było nad tym pomyśleć, aczkolwiek chciałabym jeszcze doprowadzić ten jeden temat do końca i zająć się następnymi, bo tutaj jest dużo takich miejsc. To nie jest tylko i wyłącznie ten oddział.
Czyli jednak aktywistka, widzi pani, może tak zataczamy krąg trochę i, i koło.
No tak, jak, jak rozmawiam często z ludźmi, no to tak myślę nad tym.
Czyli ma pani trochę w sobie dużej energii pozytywnej takiej, żeby zarażać innych i próbować.
Tak, tak, ja po prostu, ja teraz, kiedy moje dziecko zaczęło chorować i, i ja zaczęłam siedzieć w domu, jak taka przysłowiowa matka Polka, ja się po prostu duszę.
Mhm.
Ja muszę coś gdzieś robić, bo nie jestem w stanie funkcjonować na dłuższą metę.
Aha. No, od tego pani także zaczynała lata temu y, właśnie od pracy dziennikarza, prawda?
Tak, tak, tak. I to była fascynująca przygoda, także, także no chciałabym to dalej jednak to dobro gdzieś puszczać.
Mhm.
Myślę też o osobach starszych, których jest w Radomiu naprawdę mnóstwo. Ja mieszkam w samym centrum, w blokach dookoła. Często ci ludzie nawiązują sami z nami kontakt, próbują rozmawiać, mówią, że są samotni. Mnóstwo takich osób na naszej drodze spotkałam, także i dzieci, i osoby samotne, starsze w Radomiu myślę, że potrzebują naszej pomocy.
A no właśnie, czyli jest komu pomóc, jest co robić jeszcze.
Jest, jest komu pomóc, tylko ludzie, mam wrażenie, że może się trochę boją, tak, wykonać ten pierwszy krok, boją się tych niepowodzeń, które mogą ich spotkać, ale tutaj naprawdę nie można się poddawać, tu trzeba dalej walczyć.
Mhm.
Ja jestem taką osobą zawziętą w swoich działaniach, że myślę, że, że uda mi się coś jeszcze dobrego dla Radomia.
Czyli co, wiosną rozumiem, jeszcze od pani, o pani sporo usłyszymy.
Myślę, że tak, aczkolwiek już, nie, już jakby oddzielając to od tego, co mój syn wymyśli, <laughs> od tej, od tej trzeciej akcji, chciałabym jeszcze coś dobrego zrobić.
Mhm.
Myślę, że, że jestem gdzieś wdzięczna za to, co nas też spotkało, że syn wyzdrowiał, że, że jesteśmy razem i, i chciałabym gdzieś to dalej oddać. Także.
Kilka tysięcy osób obejrzało tę zapowiedź Mustangu dla Mikołaja u nas w telewizji, więc na Facebooku tylko, więc już nie mówię o tym, że to także było na antenie.
Tak, i na tym spotedzie też było kilka i, i tych udostępnień było mnóstwo, tak?
Mhm. A no właśnie.
I ja myślałam, że ja napiszę i ktoś po prostu mi tam zacznie, tak, pisać, że, że to jest nie tak, że ty chcesz coś, nie wiem, przeforsować za darmo, a tutaj taki pozytywny oddźwięk i wtedy zaczęłam ten Radom jeszcze bardziej kochać, tak?
Mhm, mhm. A, no właśnie, czyli w sercu, se, Radom w sercu, niech tak pozostanie.
Tak, tak. Tak, tak.
To tak, życzę wytrwałości, siły i nie mogę się doczekać na kolejne, kolejne inicjatywy, bo takie rozumiem.
Dziękuję bardzo. No myślę, że, że mogę na Państwa pomoc też liczyć, tak?
No, oczywiście, oczywiście zawsze to nie ma problemu, także i pozytywnego myślenia o Radomiu, chociaż widzę, że nie brakuje, więc to fantastyczna atmosfera.
<laughs> Nie, nie brakuje. Ja, ja wolę zarażać uśmiechem niż, niż smutkiem, tak? Po co ten świat ma być taki ponury, smutny jak za oknem w tym momencie?
O, piękna puenta. Wioleta Cieślak, czyli aktywistka, inicjatorka kilku wydarzeń tutaj w Radomiu.
Miło mi.
Jeszcze pewnie usłyszymy o pani Wiolecie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
To był program Wyszukani, Krzysztof Czaban. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.